Kacper, za nami mecz 11. kolejki Tauron Basket Ligi. Data wymowna, 13 grudnia, rocznica wprowadzenia stanu wojennego i wojnę dzisiaj mieliśmy na parkiecie, zwłaszcza w ostatniej kwarcie. Dlaczego polegliście?
Rzeczywiście była prawdziwa walka, wojna dosłownie. Nie wiem, no polegliśmy, genialny rzut w ostatniej sekundzie Jerela. Wrócił do domu, no pokazał, że będzie gwiazdą tego zespołu. Czarni grają od razu dużo lepiej. My jesteśmy, no możemy być dumni, że wróciliśmy tak naprawdę z minus tam kilkanaście, chyba 20 prawie punktów. Wróciliśmy do gry, no w ostatnich sekundach nie dopisało nam szczęście, trudno.
Trzeba przyznać, że na pewno nie był to mecz najwyższych lotów. Bardzo raziła słaba skuteczność w każdym elemencie rzutowym. Przegrywaliście zbiórki, a do tej pory to czarni prawie w każdym meczu ten element gry przegrywali. Z czego wynikała ta nieporadność rzutowa?
No rzutowo po prostu mieliśmy gorszy dzień, zdobyliśmy tylko 70 punktów, gdzie normalnie zawsze zdobywamy praktycznie ponad 80, nawet ponad 90. Mieliśmy dzisiaj gorszy dzień, dlatego nie trafialiśmy, a zbiórki, no ciężko powiedzieć, gramy w siedmiu, jest tak naprawdę ja gram pod koszem z przymusu, Kuba Patoka gra pod koszem z przymusu, tak naprawdę mamy dwóch graczy podkoszowych i musimy sobie radzić, ale no jestem dumny z kolegów, jestem dumny z naszego zespołu, dlatego, bo walczymy w każdym meczu. Znowu przegrywamy ostatnim rzutem, tak samo było tydzień temu ze Stelmetem, tak samo jest teraz, takie porażki bardzo bolą, ale nie mamy się czego wstydzić.
A czy zmiany, które nastąpiły w tym tygodniu w Enerdze Czarnych, wpłynęły na wasz system przygotowań do tego spotkania?
No ciężko, żebyśmy też mogli coś zmienić tak naprawdę, bo nie widzieliśmy wideo po zmianie trenera żadnego, prawda? Widzieliśmy tylko stare mecze Energii, ale widać, że zespół grał o niebo lepiej. Widać, że grali szybciej, Jerel napędzał grę, trener widać, że dał troszkę więcej swobody zawodnikom i prawdopodobnie będą teraz wygrywać coraz więcej meczy.
Jak czujesz się w hali Gryfia?
Gra tu się <laughs> bardzo ciężko, ale to dlatego, że kibice są naprawdę świetni, są naprawdę rewelacyjni, robią kapitalną atmosferę. To do tej pory najlepsza hala, w której graliśmy pod względem atmosfery. Samo rozpoczęcie meczu, aż chce się grać. Jest dwa razy więcej siły niż zwykle, jak się widzi coś takiego.
A ja gratuluję wam bardzo ambitnej postawy, zwłaszcza w końcówce, i powodzenia w kolejnych meczach.
Dziękuję bardzo.
Dzięki serdeczne.
Dziękuję. Wzajemnie. Powodzenia.
Łukasz, czy jesteś dumny ze swojego zespołu po takim meczu, po takiej końcówce, bo tak naprawdę wcale nie musiało zakończyć się to spotkanie naszą wygraną?
Oczywiście Siarka mogła mieć więcej szczęścia i to spotkanie wygrać. Niemniej jednak muszę powiedzieć, że pokazaliśmy charakter, szczególnie Jerel w samej końcówce wziął na swoje barki ostatni rzut. To jest bardzo ciężka decyzja Ale taki człowiek jest nam w zespole właśnie potrzebny, żeby w końcówkach brać na siebie ciężar gry. Pomimo tego, że w drugiej połowie Siarka zniwelowała tą naszą dużą przewagę, którą mieliśmy.
No właśnie, bo
Ale wyszliśmy zwycięsko z tego spotkania, bardzo, bardzo się cieszymy i myślę, że takie zwycięstwo było nam bardzo, bardzo potrzebne, żeby teraz powoli piąć się do góry.
czy ten ostatni rzut Jerela potwierdza jedną z tez mówiącą o tym, że każdy zespół potrzebuje lidera, każdy zespół potrzebuje takiego zawodnika, który jest w stanie wziąć na siebie ciężar gry. Z kolei inni mówią, że zespół to jednak właśnie kolektyw i nie powinno się nikogo w nim wyróżniać. Jaka jest twoja opinia?
To nie tak jest do końca, jak przychodzą naprawdę bardzo ważne decyzje, szczególnie w końcówkach. Zawodnik może wcześniej popełniać jakieś błędy czy oddawać niecelne rzuty, które się Jerelowi również zdawały, ale widocznie miał to dobre przeczucie, że biorąc to na swoje barki, odda zwycięski rzut. Także super.
A co zmieniło w zespole w podejściu do gry przejęcie steru przez Mirosława Lisztwana? Czy dał wam więcej swobody, czy zmieniło się coś psychologicznie?
Przede wszystkim, co muszę powiedzieć, to grono chłopaków jest z uśmiechami na treningach i dają z siebie wszyscy 100%. Zaczynamy wprowadzać zmiany. Wiadomo, że to jest bardzo ciężkie, żeby tak od razu myśl szkoleniowa trenera była szybko wdrożona. Stąd też właśnie błędy w trzeciej i w czwartej kwarcie, bo pierwsza, druga trzymaliśmy się założeń, w trzeciej, czwartej może gdzieś ta koncentracja uciekła i stąd te rzuty trzypunktowe Siarki. Także myślę, że małymi, małymi, małymi krokami będziemy optymistycznie patrzeć w przód.
Chciałam cię zapytać również o to, kto według ciebie najbardziej zawodzi w tym zespole i na jakiej pozycji mamy największy problem? To jest pytanie, które zadaję ci na prośbę kibiców.
Ja myślę, że na ten moment bardzo ciężko będzie odpowiedzieć, ponieważ teraz będą zmiany, tak? Zmieniamy troszeczkę system i w ataku, i w obronie, także ja myślę, że to nie jest teraz pora, żeby odpowiedzieć, kto w tym momencie zawodzi. Ja myślę, że trenerowi Lisztwanowi na pewno będzie zależało na tym, żeby każdego z zawodników, kiedy będzie potrzebny na boisku, uruchamiać, żeby był przydatny dla zespołu.
Dziękuję bardzo i życzę powodzenia w kolejnych meczach.
Dziękuję.